Po raz 14. spotykamy się, aby uczcić Dzień Języka Ojczystego. Głównym etapem był konkurs poprawności językowej, w którym wzięło udział 38 uczestników ze szkół powiatu działdowskiego. Następnie uczniowie wysłuchali wykładu gościa specjalnego pana Piotra Kozikowskiego, polonisty, bibliotekarza. Uczniowie Zespołu Placówek Oświatowych nr 2 w Działdowie przygotowali część artystyczną, podczas której został rozstrzygnięty 14. Powiatowy Konkurs Mistrz Języka Polskiego. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy. Jednocześnie chcielibyśmy bardzo podziękować honorowym patronatom, burmistrzowi miasta, panu Grzegorzowi Mrowińskiemu, staroście, panu Pawłowi Cieślińskiemu oraz Radzie Rodziców.